W dniu ślubu dostałam kopertę od nieznajomej kobiety. To, co w niej było, zniszczyło wszystko. To miał być najpiękniejszy dzień mojego życia. Suknia idealna, mama płakała, kiedy mnie zobaczyła. Ojciec odprowadzał mnie do ołtarza, mój przyszły mąż czekał wzruszony. Wszystko było jak z bajki. Goście, muzyka, zapach kwiatów. Wzruszenie mieszało się z ekscytacją. Do czasu. Jeszcze przed ceremonią, gdy siedziałam w bocznej sali, przyszła kobieta. Nigdy wcześniej jej nie widziałam. Ubrana skromnie, bez makijażu, zmęczona twarz. Podeszła powoli, podała mi kopertę i powiedziała tylko: Zasługujesz na prawdę, przeczytaj przed przysięgą. Zanim zdążyłam coś zapytać, już jej nie było. Długo patrzyłam na tę kopertę, drżały mi ręce. W końcu otworzyłam. W środku były zdjęcia. Kilka. On z nią, z małym chłopcem. Na jednym trzymają się za ręce, na innym całują, a pod zdjęciami akt urodzenia. Ojciec, mój narzeczony, data sprzed trzech lat. Patrzyłam na te dokumenty i czułam, jak wszystko się we mnie zaciska. Oddychałam płytko, nie mogłam myśleć. Wyszłam tylnym wyjściem, zostawiając za sobą kościół, rodzinę, marzenia. On dzwonił. Nie odbierałam. Nie miałam siły słuchać wyjaśnień. Nie tego dnia, nie w tej sukni. Dziś wiem tylko jedno. Prawda zawsze znajdzie drogę, nawet jeśli przyjdzie w kopercie, w dniu, w którym miało się zacząć nowe życie.